Siemano ziomeczki, witam w trzecim odcinku z naszego Let's Playa z Dead Trigger dwa. To już będzie trzeci odcinek. Dobra, zacznijmy. Co to jest? Jakieś radio. Dobra, co tam z tym radiem? Co mamy robić? No co mamy robić? Ja chcę misję, tak, misję U S A. Widzicie, tu mamy misję. Story. Play, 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 play. Piszcie mi w komentarzach, z jakiej gry chcielibyście let's play. Bardzo was o to proszę. Postaram się spełnić wasze wymagania. No, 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 no. Use ammo not stats to refill ammo ammunition. Dobra, jakieś paplanie, które i tak mi się nie przyda, bo lecimy na pałę. Jeśli nie leci na pałę, to co to jest? No, na początku zawsze, jak zawsze lagi. Potem w środku też trochę jest. W ogóle ogólnie trochę ścina.
Sorry.
No, mam ammo. Ginie zombie. O, klucz francuski, bo mnie zje. Widzicie jego krzywą twarz? To byłem z klucza. Dead Trigger dwa to jest bardzo ciekawa gra, polecam. Jest prosta, ale ma dość dobrą grafikę jak na grę na smartfony, na Androida ogólnie. I ciekawie się w nią gra, jest cały czas inna misja. Zdobywamy nowe wyposażenie. O, zapomniałem, miałem kupić nową broń. O je, słyszeliście to? Triple kill normalnie. O kurde, mam H P mało. Nie no, padam. No co to ma być? Jest rururururu. Masz gin. Eścio. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Where is him? Aaaa! Robo, krew się leje! Nie, kamikadze, kamikadze, where is kamikadze? Muszę sobie granaty kupić. Ale teraz już za późno. Kamikadze. Gruby ziom! To rzuca bombami, spadaj!
Nie! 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 Ale mamy jeszcze trzy. Eee, patrzcie. Jak fajnie. Dostałem hapa dużo. Headshot! Widzieliście to? A ty co? Chcesz headshota? Jesteśmy do punktu docelowego. No. Łambą combo. O, tam mamy iść osiemdziesiąt metrów jeszcze. O, świnka!
Morderca.
Złota świnka, która daje kasę. Nie ma. Nie może być nic lepszego. Ale mam zeza. Ze mną jest zombie, no fajnie. O, nie ma go, nie widać już go. Tam jest skubaniec. No podejdź. Headshot.
Jeszcze drugi.
Ło, co tu jest? Co to jest? Nie zauważyłem. O, rzeźnia. Chyba to będzie koniec misji. O. Helikopter po mnie poleci? O, flara. O, flary mam stawiać. Jo! Co to było? Widzieliście? Helikopter po mnie przyleci. Czy się nie mylę? Co mi od pleców biorą jeszcze? O, masz klucza. Co to jest? Nie, jeszcze ten ściętetyk. Naukowiec. Zombie naukowiec. Ja nie chcę ściętetyka. Się boję. Serio się boję. Straszne. No spadaj, spadaj, spadaj. Ścina. Głupie to. Nie, no ścięło mnie. Padam, padam, padam. Padam, jeszcze mi ścięło. Nie, nie.
Nie! Dobra, mamy jeszcze dwa respy. respy. Przykro mi. Bardzo mi przykro. O co to? O co to? O co to? O co to? Się boję. Dobra, zaraz po mnie przyjadą. Jeszcze trzydzieści siedem. Nie, nie, no przegram to, przegram to, serio, przegram to. Jestem smutny. To są jakieś jaja? Dwu. Gin! Pada. Ja też padam. Jest, jest rzeźnia, przyjechali po mnie. Dziękuję. O. To będzie na tyle. Dziękuję, subskrybujcie, oceniajcie. Nara! Była długa misja, ale udało nam się przeżyć. Z dwoma respami to nic.